22 dzień mojego wyzwania biegania z 30. Słuchajcie, moi mili, dzisiaj był dla mnie najtrudniejszy dzień, najtrudniejszy moment, bo jest sobota. Jest sobota, 25 lipca. Natomiast w czwartek robiłem imprezę urodzinową. Wszystkim bardzo dziękuję za życzenia, za te wczorajsze i za te, które będą, bo urodziny mam dopiero 27, więc za 2 dni. No ale dzisiaj też mam imieniny. Ale dlaczego był dla mnie ten trudny dzień? Dlaczego spodziewałem się, że trudny? Bo myślałem, że zabaluję i po prostu nie będę miał siły dzisiaj biegać, ale całe szczęście wstałem, położyłem się, no impreza się skończyła wcześniej, bo robiłem ognisko, grilla i no deszcz nas przegonił, no towarzystwo się rozeszło koło północy, więc, ale i tak było bardzo fajnie, bardzo sympatycznie, wszystkim bardzo dziękuję za przyjście, za obecność, za życzenia, za uśmiech, za miło spędzony czas. 25. A, zapomniałem, co miałem powiedzieć. A, no i dlaczego był dla mnie ciężki? Bo myślałem, że po prostu no nie będę miał sił wstać, ale się poszedłem koło północy, znaczy nawet po północy. W nocy się obudziłem, tam chyba godziny nie mogłem spać, bo coś mnie chyba użarło w nogę, z tego co pamiętam, ale wstałem o 7 godzinie, więc całkiem, całkiem pospałem 6, chyba 6 godzin. Poszedłem biegać. Co prawda trasę, którą robiłem 20 minut, zrobiłem ją w 27 minut, więc jakieś no 30% wolniej biegłem, ale jest 22 dzień zdobyty, da się, po imprezie nawet też się da, z samego rana, świetnie się czuję. Więc forma jest, nic mnie nie boli, poza ugryzieniami. Te komary to po prostu masakra. No, ale fajnie. 22 dzień, ciągnę do samego końca. Przez 22 dni biegania. A to wam powiem w 30 dniu. Nie będę tutaj zdradzał kulisy mojego biegania, wszystkich kulis, bo wiadomo, że przy każdym filmie czy przy każdej relacji coś zawsze uchylam rąbka tajemnicy. No, ale bardzo dziękuję, że jesteście, że dopingujecie, że obserwujecie. Pozdrawiam was serdecznie i życzę miłego weekendu, słonecznego, chociaż no to teraz jest, no słonecznego weekendu, wypoczywajcie, łapcie energię, no i bierzcie się do roboty. Ale wam powiedziałem, bierzcie się do roboty, ja pierdolę. A to zabrzmiało na sam koniec. Chodziło mi, bierzcie się do treningu, bo forma sama się nie zrobi. Brzusie samo się nie spali. Udeczka same się nie spalą. Klata sama się nie zrobi. No. To miłego weekendu. Pa, pa!